W tym filmiku pokażę Wam, jak pobrać prywatny serwer 4Story EQ i w niego grać. Więc zaczynajmy. Włączamy przeglądarkę, ja już mam włączoną. Wpisujemy 4Story EQ priv. Link będzie w opisie. Jeżeli by link w opisie nie działał, wchodzimy tak, jak jest na filmie. Wybieramy pierwsze z rzędu, czyli 4story.eterniagames.com. Wyskakuje nam strona. Żeby pobrać, musimy być zalogowani. Jeżeli nie mamy jeszcze rejestracji, wchodzimy, naciskamy na to. Tu możemy się zarejestrować. Username, czyli nasz login. Password to hasło. Confirm password to powtórz hasło. Email to email swój, musi być ten, którego korzystamy, bo będzie potwierdzenie rejestracji. I secret code to musimy z 8 liczb wybrać sobie sekretny kod do usunięcia postaci. To jest bardzo ważne, jeżeli ktoś nam może okraść konto albo pożyczymy koledze, to żeby nie znał najlepiej tego kodu i był jakiś trudniejszy. Następnie, jeżeli wszystkie rubryki uzupełnimy, bierzemy submit. Dalej piszę, że wysłana jest wiadomość na e-maila. Potwierdzamy e-maila i możemy się wtedy zalogować. Bierzemy go, enterem nie łazi i jesteśmy. Mamy to wszystko samo, ale bierzemy, żeby to raz pobrać, bierzemy download. Tam wyskakuje full client, download. Naciskamy na to, na download. I wtedy wyskakuje nam okienko, jeżeli mamy Mozilla, to bierzemy zapisz.